Z Ewangelii według świętego Łukasza. Za pomocą znaków pytali więc jego ojca, jak chce go nazwać. A on poprosił o tabliczkę i napisał na imię mu Jan. Ojciec Jana oniemiał, gdy okazał się być niewierny, niewierzący, gdy okazał się być człowiekiem małej wiary i nie uwierzył w zwiastowanie, które przyniósł mu anioł. Ludzie, którzy żyją wbrew Bogu, którzy nie mają ochoty przyjąć z wiarą Bożego Słowa, ludzie, którzy zaprzeczyli swoim życiem temu, co wyznają, często odkrywają, że zaczyna im brakować słów. Po czemuż miałby mówić człowiek, który nie ma do wygłoszenia Ewangelii, który nie ma do wygłoszenia dobrej nowiny? Niech ta myśl nam bardzo pomoże w ważeniu słów i w rozważeniu, do czego używamy naszej mowy, czy jej używamy do głoszenia pięknych, mądrych słów, czy jej używamy do plotki, oszczerstwa, kłamstwa, wulgarności. Odpowiedzialność za słowa jest wielka. Może Bóg, jak będziemy źle używać słów, odbierze nam możliwość ich wypowiadania. Nie po to, żeby nas ukarać, ale po to, żeby nas nawrócić i żeby nam dać największe ze słów, słowo życia. Ojciec Jana, który dziś wypowiada słowa zgodne z wolą Bożą, odzyskuje słowo i dzięki temu wypełnia się misja jego życia. Do zobaczenia jutro.